Hejka, jesteśmy w Muzeum Sztuki Naturalnej w Wiedniu i to jest nasz najlepszy na świecie vlog z Tąd. Będzie trochę rzeczy. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że się nie zgubimy. Ogólnie to znaleźliśmy takie coś i tu, Julka, zaprezentuj. Ona klika tu i to się rusza. Kręcimy ziemią, zmień ziemię. I Julka teraz zmienia ziemię.
To jest ziemia w nocy.
Ale fajna ziemia w nocy. O patrz, widać nas w tej ziemi.
Temperatura spada.
Jak dasz na ciemno, to widać nas w ziemi. Hej, to my.
Słoneczko jest.
O, to nas czeka. A czekaj, chcę zobaczyć, jak będzie u nas w przyszłości. Może w końcu ciepło będzie. Nie, dalej zimno. Bez sensu. Wiecznie zimno jest. No, w każdym razie znaleźliśmy takie coś i się bawimy i to jest zarąbiste. Coś się zrobiła.
To są chmury, jak się ruszają.
Zepsuła świat i tyle. Zobaczcie, kiciuś. Myślisz, że nas widzi?
Na pewno.
Ej, to wykrywa mu twarz, ale śmiesznie. I tu są jakieś takie te fulereny, czy... Nie, to nie są fulereny chyba. Ale struktura krystaliczna, fajne. Też są w ogóle mega dzikie. Też mi się giga podobają. Tam już mniej, chociaż ten, o, ten jest piękny, ten jest śliczny. Co to jest? Aragonit. Wyostrzy. Aragonit. Fajny. Podoba mi się. Ciekawe, jak smakuje. Ale najlepsze są według mnie te takie zielonkawe. To jest w ogóle najładniejszy kolor, jaki istnieje. Taki zielono, malachitowo, jadeitowy, nie wiem, ale ładne. Patrzcie, jakie to się fajnie mieni. I w ogóle te wszystkie tutaj. One wyglądają trochę jak olej silnikowy, jak się rozleje. Mega fajne. To są też... Ten jest najśliczniejszy na świecie. O, taki ładny. Patrzcie, jak tu się ładnie światło załamuje, bo jak zmienię kąt, to to zniknie. Ale jak stanę pod dobrym kątem, to jest tęcza. Fajne, mega, mega mi się podoba. W ogóle giga ładne są te kamienie tutaj, tego jest wciul. Jest chyba dwie albo trzy sale tych kamieni. Bardzo fajnie tu jest.
Hejka, patrz, jakie słodkie zwierzątko sobie znalazłem. Kocha mnie. Mój jest teraz, jak go nazwiemy? Na kogo wygląda?
Geralt.
Może być Geralt. Chociaż, dobra, będzie Geralt. Kolejną maszynkę do niszczenia świata, bo kochamy świat, więc tu możemy sobie wybrać kometę i walnąć ją w Wiedeń. Więc oczywiście największa, najszybsza, let's go. Ciekawe, co się stanie. O my god.
Nie trafia coś w ten Wiedeń.
Trafiłem. Chyba nikt nie przeżył. Nie wiem czemu. Może dlatego, że miała 10 km średnicy. Czekaj. 180 km krateru. Czy dotarło do Czech? Powalone. Chyba nikt nie przeżył. Slay. Wielka, ogólnie to wybuchowy wulkan i nie bardzo wiem, co mam robić. Jak to wystartować? O.
Powodzenia. Szybko poszło.
No bo ja po prostu kocham niszczyć świat. Patrzcie, jestem z siebie dumny. Mam nadzieję, że wszyscy umarli. Znaczy, kochamy świat, uwu. Chyba wszyscy umarli. Ciekawe, czy są inne zakończenia, na przykład, że wulkan nie wybucha. Nie wiem, nie chce mi się testować, ale... Czy tutaj jak się licznik zwiększa, to ktoś robi to, co Julka powinna robić, czyli rodzi dziecko, które potem będzie pracowało na moją emeryturę potencjalnie, jeśli urodzi się w Polsce. Widzisz, Julka, mogłabyś się przyczynić do zwiększenia tego licznika tutaj, nawet o 2, jeśli zrespisz bliźniaki. Powinnaś, powinnaś, naprawdę. Ryczę się po prostu, podbijam do jakiegoś typa i pytam się go, wo ist das Toilette? A ten mi odpowiada po polsku, po środku na pierwszym piętrze w lewo i w prawo. Ja nie mogę. I myślę, że tam umrę naprawdę. Nie wiem, czy on słyszał wcześniej, jak my gadamy po polsku, czy mam aż tak zły niemiecki? Mam nadzieję, że słyszał po prostu. Może nie jestem aż tak beznadziejny. Czekaj, tu jest szatnia, tu jest męska. Tam jest tam, no to...
Dobra, to tu się spotkamy.
Dobra. To mamy tutaj Belweder, jest giga ładny i wcale, wcale nie drogi. Wygląda jak coś, co na pewno kosztowało za dużo pieniędzy i jak coś, co chcę sobie kiedyś zrobić. Więc jak kiedyś będę mieszkał w takim czymś, to nie wiem, zrobię wielką wiksę i może zaproszę kogoś. I tu jest woda. I woda też jest giga fajna. Idę się tam utopić. Podoba mi się. Slay.
Wow, zobaczcie, jak ładnie jest z tej strony. I tam też pięknie. Hejka, jesteśmy w Praterze i ogólnie to wcale nie tak, że się boimy iść na jakiekolwiek atrakcje, po prostu nam się nie chce. Boję się, mam lęk wysokości i umrę, więc tak sobie łazimy i totalnie mi się nudzi, a mamy jeszcze godzinę prawie i muszę się czymś zająć, więc tak łazimy bez celu i jest świetnie, więc nie mam pojęcia, czym się zająć. Nawet tu nie ma co robić, nawet nie ma głupiej ławki, żeby siąść. W sensie gdzieś jest pewnie, ale nie umiemy znaleźć. Jesteśmy teraz na, jak to się nazywa?
Hollenberg.
Camembert, dokładnie Camembert, jak ten...
Wallenberg, idioto.
No, Camembert jak ten ser. I tutaj generalnie Sobieski rozwalał Turków w drobny mak. Polska górą.
Tutaj.
No dobra, tutaj stał też. No, dokładnie.
Dobra, dobra, dobra. Co ty mówisz?
O, Bibuła vlog, ale cross, ale collab normalnie.
Co ja mówię? No nie? Dobra, tam ludzie biegną.
Mówię generalnie, co tu się działo, że tutaj Polacy masakrowali Turków.
A, okej, dobrze. Piłsudski to był, jak był młody.
Tak, Piłsudski też tu był, to pamiętajcie.
I Sobieski miał pomnika.
Mega ładne widoki są, to nagrałem też, wrzucę do tego vloga. No, super, super jest, kocham, kocham Wiedeń, ja się tu chyba przeprowadzam.
W ogóle patrzcie, to jest, nie wiem, czy to jest moduł University.
Tu jest Bibuła.
Hej!
Jesteśmy na vlogu na psach.
Czekaj, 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 patrz, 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 dzikie.
Wow!
Czekaj, gdzie jest kamera? To jest kamera.
Nieskończoność vloga.
Damn, that's crazy.
Crazy. No i generalnie to tyle.
Będzie ci się to chciało realnie montować?
Nie, po prostu sklejam to wszystko w jeden.
Ej, w sumie fair, w sumie fair.
No i pan przewodnik nas bierze jeszcze na jakieś widoczki podobno. Jest slot na pomnik, ale pomnika nie ma, bo władze Austrii nie chcą pomnik. I mega niemiło z ich strony. Oczki. I w ogóle tam gdzieś... Czemu mi telefon laguje? Tam jest granica austriacko-słowacka. Śmiesznie.
Biegnij tam szybko.
Biegnę. Mega ładnie, serio. To zdrowo się odżywiamy. Tutaj jedzenie moje. Skończyły mi się ziemniaki. A tutaj jedzenie Julki. Ma 3 pomidory i 5 ziemniaków. I mam nadzieję, że urośniesz do tego. I mamy sałatę o smaku octu, której raczej nie chcemy, bo jest o smaku octu. To jest miks sałat z Biedronki z dodatkiem octu. I czekamy, aż nam przyniosą ziemniaki, bo się skończyły. Mamy ziemniaki. Julka też ma ziemniaki. Slay. Hejka, ogólnie zapomniałem nagrywać tego vloga, ale wczoraj jeszcze graliśmy w tajniaków, mam tam gdzieś fotkę, to wrzucę. I byłem na basenie i było świetnie. Nie ma światła. I się pakujemy teraz. Jest epidemia i wszyscy umieramy. Znaczy ja jeszcze żyję i mam nadzieję, że tak zostanie. Więc jest slay. Niestety zaraz idziemy, nie podoba mi się to. Ponagrywam pewnie coś jeszcze dzisiaj, bo idziemy chyba do rezydencji letniej Habsburgów, coś takiego.
Wyprowadzamy się, niestety. Może mnie nikt nie potrąci. Nie chce mi się bardzo jechać, ale... No cóż, trzeba. Najwyżej umrzemy wszyscy w tym autobusie. Jolo. Ogólnie to sobie zwiedzamy tą rezydencję letnią i jest giga, giga ładnie. Nie wiem, czy mogę obrócić, nie mogę obrócić kamery, ale mogę pokazać tak o. I jest naprawdę ładnie. Podoba mi się. Wprowadzę się tu chyba. Nie wiem, czy mi pozwolą, pewnie nie, ale załatwię, ogarnę. Sobie taką pamiątkę przywieźć, co myślicie?
Właśnie mam to samo, tylko wiesz, to będzie najmniej kosztowało tysiące, nie?
Tanie wino nie możesz.
Tak mi się wydaje.
Ale to z czego kredyt wezmę?
Chodzi o euro.
No to wezmę kredyt w euro.
A ja.
Tak, biorę kredyt na wino.
Ale nie jest tanie, nie możesz.
Wydaje ci się. Ogólnie to wyszliśmy na Schönbrunn, chyba tak się to nazywa. I jest tutaj tak wysoko dosyć. I jesteśmy szybcy, miało się tu wchodzić 15 minut, wyszliśmy w 5, jesteśmy szybcy. Jest giga ładnie, jest giga ładny widok. Za chwilę ponagrywam jakieś takie ładne przebitki. Fajnie, podoba mi się. Szkoda, że dzisiaj jedziemy, bo nie do końca mi to pasuje. Ale no, fajnie, naprawdę ładnie. Ogólnie to stamtąd, tam na dole szliśmy. W tym pałacu byliśmy przed chwilą. Też był giga ładny. Tam było komnat chyba koło 25 zwiedziliśmy. Bardzo fajnie, bardzo ładny pałac. No i teraz jesteśmy tutaj. Za chwilę lecimy do Bratysławy już. No i wracamy.
Jesteśmy fit, nie chciało nam się szukać po prostu niczego innego, więc znowu pizza. Mam nadzieję, że schudnę potem. Hejka, jesteśmy w Starbucksie i mamy kawkę.
Ja mam matchę.
Tak, ona ma matchę, bo ona jest White Girl from Warsaw.
Nie piję kawy po prostu i to jest jedyna rzecz w Starbucksie, którą ja
Brzmi jakby kamała. No, w ogóle rozwalił mi się tour guide, w sensie słuchawki trzymają się na takim cienkim... Nie wiem, czy ja jestem w stanie to pokazać. Widać chyba, na takim cienkim jednym drucie. O. I musiałem je tak trzymać śmiesznie, żeby działały. Było zabawnie. Na szczęście już chyba nie będziemy używać tour guide'ów, więc jest super. A w ogóle to jesteśmy w Bratysławie, bo nie wiem, czy mówiłem.
<laughs> Ja nie mówiłam, no.
Śmieszne jest to miasto. Ono daje vibe Gorlic bardzo. Kochamy Gorlice. I umieram. Umieram, bo jestem niewyspany i chcę umrzeć i... Znaczy nie chcę umrzeć, ale umieram, a nie umiem spać w autobusie. Więc no tyle z update'ów teraz chyba. Kupiłem magnesy, wydałem na nie 10 euro, czyli 42 zł chyba, jeśli dobrze liczę. Muszę przestać to przeliczać, bo tak się nie robi, bo potem wychodzi, że wydałem stówę na obiad czy coś. No i tak to właśnie jest. Piję kawusie i idę umierać dalej. Dziecko dostało matchę, się podniec.
To jest dobre.
<laughs> Ja mam kawusie, Julka też ma kawusie. Ona ma matchę z cukier z matchą.
Jest super.
Cieszy się. O, znów vlog we vlogu.
Jeszcze czuję się mega głupio, takie youtuberowe dzieci, naprawdę.
Wydaje ci się, jest dobrze. Ale patrzcie, jaki fancy. Ale zarąbiste. To jest bar na kółkach i oni pedałują i piją piwo i jadą. Zarąbiste. Hejka, ogólnie jesteśmy sobie na Słowacji i mamy postój i jest świetnie. Cześć Blondyna. I co? Nie wiem co. Jest bardzo fajnie. Nie duży się aż tak, nie umieram, moje plecy nawet względnie żyją, co jest bardzo dziwne, biorąc pod uwagę, że jedziemy busem. Nie mogę spać, bo nie umiem spać w busie. A kiedyś umiałem, więc się zepsułem. No i tak to właśnie jest. Robimy teraz speedrun do Sącza. Nie wiem w sumie, czy coś się wydarzyło na tym postoju, ale podoba mi się vibe w autobusie, bo wszyscy są martwi, ale nie aż tak, żeby nie gadać, więc jest slay.
W sumie jest źle, no bo cóż,
A ogólnie to nie byłem w stanie wczoraj nagrać zakończenia tego vloga, bo umierałem i ludzie to potwierdzą, byłem tak martwy w tym autobusie, że naprawdę to był jakiś koszmar. Więc dzisiaj mamy już sobotę i wracam sobie z kursów, przed chwilą odstawiłem baniaka, przyjechałem do Biedry kupić wino i spytali mnie o dowód. Jestem młody, jestem piękny. No, więc w sumie chciałem tylko powiedzieć, że nagrywam zakończenie tego vloga. Dzięki za oglądanie i w ogóle naprawdę to była super wycieczka i mam nadzieję, że takich więcej i jak najwięcej i w ogóle. Także hejka!